This is just madness.
Jesteś na moim terenie, szmato, szanuj to podziemie. Byłem obok nich, ale nie widziałem siebie. Dzisiaj jestem sam, teraz widzę dużo, dużo więcej. Nudzili mnie ludzie, nudziła ciągła gadka o kresce. Nie wiem, czy dam radę, ale jakoś to kurwa zdobędę. Chciałeś zdobyć te pieniądze, ale to szmato nie payday. Ciągle nie mam czasu, więc nie czekaj na to, kiedy wejdę. Ja tu ciągle zapierdalam, nie czekam kurwa na szczęście. Robi karierę chłop, co się wypierdala z bitu. Jestem dalej tu prawdziwy, mimo że bez paru hitów będę dalej taki sam. Nawet jak odbiorę tytuł swoją muzyką, puszczam tu na scenę trochę dymu. Robi wyświetlenia, mimo że jest ciągły regres. Jesteś hardcorem, ale nigdy tu kurwa nie weszłeś. Znałem Rolinka, znałem też Królewnę Śnieżkę. Nie chcę już tam wejść, przysięgam, kurwa nigdy więcej nie chcę. Słuchaj się w to wszystko, no bo znajdziesz prawdę w tekście. Czekasz, jak ja umrę, to poczekasz sobie trochę jeszcze. Niczym się nie martwię, ty się martwisz, co tu zaraz będzie. Jestem tutaj coraz lepszy z każdym kolejnym tekstem. Nie chcę tutaj być, nie chcę zostać sam. Chciałem być u Boga, ale nie otworzył bram. Znowu słyszę, jak szmata mówi, że Oskar to cham. Skłamię, jeśli powiem, że ja kocham świat. Inni widzą świat za krat. Nie będę tu mówił, ile ja kurwa mam lat w muzyce. Ciągły progres, wiem, że to jebany fakt. Nie rozmawiam z Bogiem, podpisałem z diabłem pakt. Robię to z własnej pasji, ty robisz, bo jest z tego hajs.